Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Witam po powrocie, tak w ogóle. O, i widzę, że jakiś ptaszek. Powiem wam, że wróciłem z urlopu tygodniowego. Słyszę tutaj gdzieś jakieś miauczenie. Czaruś gdzieś pewnie jest. Sobie chodzi. No i mówię, witam was. Widzicie mnie, praktycznie słyszycie, co ty jesz tutaj? Ślimaka? Trixinka. Ile ja cię nie widziałem? Ojeju, tak no. Ślimaczka jesz? No co, ty zwariowałaś? Patrzcie, kociaki tutaj małe są. Tutaj czarny. No i powiem wam tak. Ja dopiero tutaj wszystko obserwuję. Muszę tutaj im sprzątnąć, widzę. Bo już ładnie nasyfiły. I siostra, tak jak widzieliście, tydzień zajmowała się tutaj całym tym dobytkiem. Patrzcie, jak tam rudy ładnie wyskakuje. No i tak patrzę, jakie tutaj są zmiany. Widzę, że zauważyłem, że biała kuleje. Także dobrze by było ją oddzielić, ale jeszcze ją poobserwuję. Zostawię ją jeszcze na dzisiaj. Zaraz nakarmię kotki, dosypię im jeszcze jedzonka suchego i tak dalej. No, ale powiem wam, że nie mam tak zbytnio wprawy, bo tydzień dla was nie nagrywałem. Więc przepraszam was, jak oglądacie teraz. Jeszcze pójdziemy sobie zaraz nad staw zobaczyć i tak dalej. Ale zobaczymy najpierw, jak tutaj wygląda wszystko. Bo widziałem tutaj taka karteczka fajna wisi. O, proszę. Mam wszystko rozpisane. Ile każdego dnia miałem jajek. Z datą, dzień i jakieś tam ewentualne straty spowodowane przez kury. O, czy to tutaj o skorupka, no albo jedno zbiła siostra. Także bardzo fajnie jest to rozplanowane. Chociaż na dłuższą metę taka karteczka by tu nie mogła wisieć, bo po prostu no tu jednak wiecie, jest brudno i już to przerabiałem, jak tu miałem właśnie ten cały notatnik z tymi na jajka. I wiecie, on był cały brudny i tak dalej. No ale fajnie, że siostra przez ten tydzień pomyślała i rozpisywała mi. Widzę, że jajka dzisiaj są jeszcze nie zebrane, także zbierzemy sobie jajka. Po tym ile? Tygodniu niezbierania jajek. Widziałem, że też zakupiła czosnek mielony, materiał paszowy. Przechowywać w chłodnym i suchym miejscu. Proszę, zobaczcie sobie, jak chcecie się przyjrzeć. I widzę, że Wytłaczanki są, bo jak wyjeżdżałem, to nie było. Także fajnie. Generalnie ja nie wiem, co tutaj się działo przez ten tydzień. Po prostu nie wiem, bo dzisiaj jakby jest sobota, a od poniedziałku dopiero będziecie widzieć te siostry vlogi. Także wy już jakby, jak to już oglądacie, to już widzieliście te vlogi, ale ja jeszcze ich nie widziałem, bo na urlop sobie zaplanowałem te takie zapasowe, jak widzieliście. A już po powrocie, czyli dzisiaj będę montował siostry odcinki. No i zobaczymy, jak to było. Ja też jestem mega ciekaw. Słyszałem, że no działo się, działo się. <laughs> Ale to będę oglądał jeszcze zaraz. Widzę, że będę musiał posprzątać, bo tutaj się zrobił syf w tych gniazdach. Rozbijają i te gniazda by się przydały, żeby dorobić. O, patrzcie, brudne jajka są. Także trzeba będzie to posprzątać, te całe gniazda. No, a moi drodzy, ja was zapraszam bardzo serdecznie na Instagrama, macie w opisie linka. Również na Facebooka oraz Patronite'a, gdzie możecie mnie wesprzeć. Sobie poczytajcie, w opisie macie wszystko dokładnie wyjaśnione. Dobra, 20 jajek, 21. Proszę, tutaj mamy 4, tak? Tak. O. Tak jak mówiłem, po powrocie chcę zrobić, w zasadzie już będę chciał zrobić jakoś tutaj ten remont kurnika uniosek. Planuję właśnie wymienić folię im, żeby jakby przed zimą sobie tak fajnie tutaj wyremontować jakby. O, i na dzisiaj mamy 32 jajka. Fajnie. Super. Dobra, ja się nie zabiorę, więc biorę jajeczka i lecimy dalej. Wiem, że nie lubicie zbytnio... O, ale patrzcie, jaka trawa urosła. Patrzcie tutaj. Kamera tak nie oddaje. Ale no, na najwyższym będzie trzeba kosić. Kosiarką. Jestem ciekaw, jak tutaj odchowalnik przyszedłem. Was tutaj nie będę długo męczył, tylko chcę pokazać, chcę nie pokazać może, ale zobaczyć, jak tutaj wyschło fajnie to wszystko. Widzę, że wszystko jest mega suchutkie. Fajnie, fajnie, naprawdę bardzo fajnie, że to wreszcie wyschło. No i można się brać jakoś za malowanie. Nic tutaj nie lata? Nie. Dobra, jeszcze wchodzę do góry i zobaczymy, jak to wygląda u góry. No takich desek suchych to jeszcze tutaj nie było. O, patrzcie. O, a nawet słychać. Mówię, tu trzeba dać... O.
Także tak to właśnie jest. I tutaj, czekajcie, zapalimy sobie lampkę, która w sumie dużo nie daje, ale zawsze coś. Ładnie widzę, wszystko wyschło. No i dach też w sumie fajnie się trzyma. Wszystko, tak jak widzicie, jest fajnie zrobione. Teraz następnym krokiem będzie załatać te szparki. Dajcie mi znać w komentarzu, czym to najlepiej załatać. O, takie dziurki różne i tak dalej. I później to będzie trzeba pomalować. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale jeszcze blachę tutaj schowałem przed wyjazdem i żeby nie była na dworze, żeby tutaj sobie ładnie leżała. No, wróciłem z urlopu i trzeba brać się do roboty, także zobaczymy, co tam jeszcze się pozmieniało i widzimy się za chwileczkę. No i patrzcie, pierwszy wykluty. Patrzcie, jest słodziak. Jeden pierwszy pisklaczek. Wszystko z nim raczej ok. No i czekamy na następne klucia. Także ja zamykam. No i lecimy do gęsi, zobaczcie. Patrzcie, tutaj jakieś barykady na gęsi. Merci, chodź, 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 chodź. Chodź, pokaż widzom. Chodź, pokaż widzom, jaką masz obrożę. Była Merci z nami na wyjeździe. No i wiecie, musiała mieć obrożę, żeby w razie czego ją złapać i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. No. Co gąski? <laughs> Już. Już się drą. W ogóle jestem ciekaw, ten jeżyk chyba... Chociaż on sobie krąży pewnie wszędzie. No co? <laughs> Będę musiał was zamknąć zaraz, nie? Tu będę musiał jeszcze skosić. Tak w ogóle, na dole. Jutro się za to nie biorę, bo jutro mam niedzielę. Ale pojutrze w poniedziałek będę musiał się wziąć za... O, patrzcie, jak tamta podskoczyła. Będę musiał wziąć się za... Za co? No za... No mówcie mi. No za koszenie. Uj, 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 ale tutaj wypukało. Masakra. No naokoło stawu nie zrobiło się za czysto, nie ukrywajmy. Zrobił się lekki syf. Tutaj kaczki mają wodę, jedzenie. Trzeba wyjąć tą deskę w ogóle, żeby... O, czekajcie.
Był większy poziom i z drabiny spadły wszystkie deski. Wszystkie są, kaczuszki są. Tutaj też deska jakaś pływa. A tutaj z wyspy. Racja. Dobra, wyjmę ją. Niech się suszy. Pytanie, czy most jest sprawny? Chyba jest, chociaż się trzęsie jak... Oj, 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 oj. No, powiem wam, że tutaj jutro będę musiał przyjść z grabkami. Wyspa cała zalana została. Tutaj też się wypukało. Lipa. Nie wygląda to za ładnie. Szczerze wam powiem. Tam też są te... Styropian jest. A tutaj wpadła mi drabina. O, tak będzie zdecydowanie lepiej. Raczej. Chyba. No. No dobrze. Udało się. No więc moi drodzy, jak na pewno widzieliście, gęsi przychodziły. O, jedna gąska wchodzi sobie. Gęsi przychodziły do domu, do góry. Szukały mnie. A ja na wyjeździe byłem. O, wchodzą same do gęśnika, patrzcie. No, tylko przyjechałem i patrzcie. I same wchodzą do gęśnika. No. Jedna jest już. Pięknie, gąski, pięknie. Jak ja was kocham. Jak my dobrze współpracujemy. Powiedzcie same, nie? Jak my dobrze współpracujemy. No, tak. Jeszcze tylko czwarta gąska. No i pięknie. Piękne wejście. Oj, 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 tutaj nieładnie się robi. Trochę brudny się robi od deszczu. No szkoda. Tutaj nie. Z tej strony ładnie. Wyszła gęś? Czy to Mercy? Mercy chyba. Dobra, ja je zamknę, wiecie? Ja je jak na razie zamknę, żeby mi nie uciekły, a później zamknę tą czwartą. No ale widzicie, jak pięknie mi wchodzą. O, no chodź. Chodź, chodź. Dobra, zamknę zaraz tą. I już, o, patrzcie, jak próbuję wyjść. Już będę spadał do góry. No niestety nie udało mi się złapać, ale to zaraz będę działał. Ale widzę zmiany, widzę, że jest korytko, a nie wiaderko. Wiadro, tylko korytko. I jest to jak najbardziej na plus, takie korytko, z racji, że jest niższe i łatwiejszy dostęp mają gęsi I myślę, że fajne rozwiązanie, także jak najbardziej na plus. A pod wiaderkiem jest jeszcze zapas, tutaj pokażę wam jedzonka dla nich. O, wiaderko w wiaderku. Także tak to wygląda. No i czwarta gąska jak na razie jest tutaj. Zostawiam ją i przyjdę później ją jeszcze zamknąć. Także widzimy się później. No więc jak to ja oczywiście kończę vloga wieczorkiem. Ewuś, co tak szczekasz? Co tak szczekasz, co? Powiedz mi. Co tak szczekasz? No i już wszystko w sumie ogarnięte, kotki też zamknięte. Wszystko tutaj jak w najlepszym porządku. Zamknąłem kotki, bo one coś wyskakują. Znaczy i tak będzie trzeba je wypuszczać, ale boimy się o tego Ewera, bo wiecie jaki Ewer jest, nie? A właśnie, tutaj muszę tą karteczkę jeszcze. No, a kurki jak na razie sobie leżą, odpoczywają, siedzą. Dobra. Zostawiamy i jeszcze musimy lecieć nad rzekę, nie nad rzekę, tylko do gęsi, bo muszę jeszcze tą jedną gąskę zamknąć. No nic, gąska sobie pływa na stawie, więc niestety jej nie zamknę. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. Jaki klif. Masakra. No więc ja po prostu zostawię gęsi otwarte. O, jak widzicie są, więc niech one sobie wyjdą, jak będą chciały. Bo już lepiej zostawić wszystkie cztery niż jedną i to jeszcze gąskę. No, takie jest moje zdanie. Nie wiem. No dobra, zobaczymy. Nie powinno nic się stać. Oby nic się nie stało. Dobra, moi drodzy, łapka w górę, miły komentarz na dole, subskrypcja kanału. Oczywiście zapraszam również do Facebooka, Instagrama oraz Patronite'a, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Do następnego, siemano.